Cześć! Witam Cię bardzo serdecznie. Z tej strony Marta Bukowska. Na co dzień prowadzę Pomorską Szkołę Fitness for Fit, która zajmuje się przygotowaniem zawodowym instruktorów fitness i trenerów personalnych. Moją ogromną pasją i misją jest pomaganie w budowaniu kariery w taki sposób, żeby była ona zgodna z Twoim wymarzonym stylem życia. Żeby Twoja praca nie kolidowała z tym, w jaki sposób chcesz funkcjonować na co dzień. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Ci o trzech takich cechach, które moim zdaniem najbardziej ułatwią Ci rozpoczęcie pracy w zawodzie instruktora fitness. Są to takie trzy cechy, które, co wynika z mojego doświadczenia i z mojej wiedzy i z mojej intuicji, najbardziej wskazują na dobrego instruktora fitness, czyli takiego instruktora od zajęć grupowych. Pytaniem, z którym najczęściej spotykam się jako od takich potencjalnych instruktorów, ludzi, którzy marzą o tym zawodzie, ale jeszcze nie wykonali pierwszego kroku, żeby to marzenie zrealizować, to jest pytanie właśnie o predyspozycję, czyli mamy mnóstwo pytań, czy się do tego nadajemy, bo jesteśmy tacy, tacy i tacy i nie wiemy, czy z takimi cechami będziemy dobrymi instruktorami. Generalnie uważam, że nie ma takich cech, które absolutnie uniemożliwią Ci bycie instruktorem, ale jest to fakt, że jednym osobom udaje się jakby łatwiej rozwijać karierę i wejść w ten świat fitness niż innym. I są to takie naturalne predyspozycje. Jeżeli ich nie masz w sobie, to jesteś w stanie sobie je wypracować. Więc to nie jest tak, że jeżeli nie masz tych trzech cech, o których powiem, to absolutnie wszystko stracone. Tak, ale być może będziesz musiała włożyć więcej wysiłku w to, żeby te cechy w sobie nie tyle ukształtować, ale wzmocnić, bo prawdopodobnie masz je, ale w większym lub mniejszym stopniu są one takie silniejsze, dominujące. Pierwszą taką cechą, która moim zdaniem determinuje to, czy będziesz dobrym instruktorem lub czy jesteś dobrym instruktorem, jest empatia. Czyli to, czy Ty lubisz ludzi, czy Ty lubisz pracować z ludźmi, na ile potrafisz wejść w ich buty, czyli wczuć się w potrzeby swoich klientów, a na ile jesteś sfokusowany tylko i wyłącznie na sobie. Najlepsi instruktorzy to tacy, którzy prowadząc zajęcia fitness nie traktują ich jak trening własny, tylko są cały czas skoncentrowani na grupie, Czyli korygują grupę, dostrzegają osoby, które są początkujące, które mają jakieś problemy, są po kontuzjach, które w jakiś sposób wymagają Twojej większej uwagi.
I ja myślę, że te osoby, które mają większą empatię, mają taką naturalną chęć niesienia pomocy, wspierania w rozwoju innych ludzi i są bardziej przeczulone, wyczuwają osoby, które tej uwagi bardziej potrzebują. Są też dzięki temu bardziej wyrozumiałe, mają więcej cierpliwości i jest im i jakby ludzie wolą pracować z takimi ludźmi. Więc na pewno ta cecha empatia. Takim przeciwieństwem dla mnie bycia osobą empatyczną, w której w kontekście prowadzenia zajęć fitness jest skupienie się tylko na sobie. I wygląda to tak, że instruktor ćwiczy z lustrem, tak, że w ogóle nie zwraca uwagi na swoją grupę i traktuje zajęcia fitness jak swój własny trening. Więc jeżeli taką rzecz u siebie dostrzegasz, to byłoby dobrze się temu przyjrzeć. Drugą cechą, która pomoże Ci być dobrym instruktorem, jest komunikatywność na takim dość wysokim poziomie. To jest ogromnie ważne, ponieważ pomaga nam to budować relacje z klientami. Jeżeli potrafimy w jasny sposób wydawać polecenia, komendy, jakby zmuszać ludzi do wykonywania ćwiczeń w poprawny sposób, to wszystko się składa na komunikatywność. To, w jaki sposób podchodzimy do ludzi, czy okazujemy im szacunek i to nie tylko na zajęciach fitness, tylko w ogóle w życiu. Jeżeli jesteśmy osobami komunikatywnymi, w taki naturalny sposób budujemy wokół siebie taką przyjazną, serdeczną atmosferę i dzięki temu zdobywamy zaufanie naszych klientów. Oni zaczynają czuć się z nami po prostu dobrze na sali, tak? Także to jest bardzo, bardzo ważne. Jest nam też łatwiej udzielać wskazówek, tak? I jakby to składa się na to, że nasz wizerunek jest bardziej profesjonalny. I ta komunikatywność często bardzo wiąże się z tą cechą pierwszą, czyli z byciem empatycznym. Bo jeżeli Ty faktycznie lubisz swoich klientów, chcesz dla nich jak najlepiej, jakby wiesz, masz takie poczucie misji, że naprawdę chcesz, żeby oni osiągali swoje sukcesy, to użyjesz wszelkich sposobów, wszelkich narzędzi, żeby im to ułatwić. I wtedy ta komunikatywność nie będzie taka dla Ciebie trudna, bo zaczynasz być nastawiony na tą drugą osobę, a nie tylko na siebie. I trzecią taką cechą, która uważam jest równie ważna, żeby być dobrym instruktorem, to jest chęć rozwoju. To jest taka odwaga, potrzeba wręcz stawiania sobie nowych wyzwań. Czyli nie da się skończyć jednego szkolenia instruktorskiego. Myślę, że to nie tylko w ogóle w tym zawodzie, to dotyczy prawdopodobnie większości zawodów. Nawet księgowa cały czas się uczy i się doszkala, weryfikuje swoją wiedzę. To jest jakby nastawienie się od razu, kiedy decyduje się na bycie instruktorem, to decyduje się na ciągły, jakby niekończący się rozwój.
I to też wymaga pewnej otwartości, pewnej pokory, bo nie mogę uznać siebie za super eksperta po jednym kursie i jakby ja już nic więcej nie muszę robić, już jestem super, mam swój dyplom, oto dowód, tak, trzymam go, jestem instruktorem i na tym swoją edukację kończę. Wiedza o ciele człowieka, o ruchu, o aktywności cały czas się zmienia, aktualizuje i Ty musisz na tym nadążać. Musisz potrafić używać różnych narzędzi w swojej pracy, stosować różne przyrządy. Musisz wiedzieć, jak spowodować, żeby grupa osiągała jakiś progres w treningu, czyli musisz wiedzieć, jak modyfikować ćwiczenia, a jak niekoniecznie, jak je modyfikować w oparciu o różne dolegliwości czy jakieś słabości swoich klientów. Więc ten ciągły rozwój i ta chęć rozwoju, poszerzania wiedzy jest absolutnie niezbędna, żeby ten zawód wykonywać. Także podsumowując, moim zdaniem trzy cechy, które sprawiają, że będziesz dobrym instruktorem, to jest wysoka empatia, świetna komunikatywność i stała chęć rozwoju, podnoszenia swoich kompetencji. Jestem bardzo ciekawa, czy się ze mną zgadzasz i w jakim nasileniu te cechy u siebie dostrzegasz i czy być może nad którąś z nich musisz bardziej popracować. Daj koniecznie znać. Dzięki, do usłyszenia w kolejnym wideo.